Jak wybrać idealnego arbuza? Arbuz jest słodkim i orzeźwiającym owocem, po który warto sięgnąć, gdy zrobi się cieplej. Jak jednak wybrać soczysty i pełen smaku egzemplarz, którego jedzenie będzie czystą przyjemnością? Wiemy, na co zwrócić uwagę przy zakupie. Jedną ze wskazówek będzie rozmiar owocu oraz sprawdzenie jego dźwięku. Arbuza można jeść solo, przygotować z niego smaczne koktajle czy lemoniady, a nawet dodać do sałatki. Owoc smakuje najlepiej, gdy jest w sezonie, czyli od lipca do sierpnia. Jednak nawet wtedy trafić możemy na zbyt wcześnie zebrane, a przez to pozbawione smaku sztuki. Podpowiadamy, co zrobić, by uniknąć zakupu takich arbuzów. Jak rozpoznać dojrzałego arbuza? Jest kilka istotnych wskazówek, które świadczą o tym, że owoc jest słodki i idealny do spożycia. Nie trzeba wcale go rozkrajać, by ocenić, czy warto go kupić. Wystarczy spojrzeć na skórkę i wykonać kilka prostych czynności. Skórka musi być błyszcząca i pokryta charakterystycznymi liniami. Pozbawiony uszkodzeń i przebarwień, pełen jaśniejszych paseczków, zwanych przez niektórych pajęczynkami, owoc ma szansę być dojrzały. Jeśli dodatkowo skórka jest jędrna i odbija światło, jest to jeszcze bardziej prawdopodobne. Owoc nie może być zbyt mały. Niewielkie i dojrzałe arbuzy to prawdziwa rzadkość. Zazwyczaj pełne smaku i soczyste są owoce, które osiągnęły znaczne rozmiary. Jeśli obawiamy się, że nie zdołamy zjeść giganta, wybierzmy egzemplarz o średnim rozmiarze. Spójrzmy na spód i ogonek. Arbuz rośnie, leżąc na ziemi. Od spodu zazwyczaj ma z tego powodu plamę. Im ciemniejszy w tym miejscu będzie, tym lepiej. Najlepiej wybierać owoce o intensywniej żółtej skórce w tym obszarze. Warto też zwrócić uwagę na ogonek. Wybierajmy owoce, u których jest on suchy i pomarszczony. Taki element świadczy o odpowiednim momencie zebrania. Jeśli ogonek będzie wciąż zielony, istnieje spora szansa, że arbuz będzie mało słodki. Sprawdźmy, jak brzmi arbuz. Słodkie, idealne do spożycia owoce wydają z siebie głęboki, nieco dudniący dźwięk, przypominający odgłos bębenka. Jeżeli po stuknięciu w arbuza palcami usłyszycie właśnie taki odgłos, zabierzcie go koniecznie do kasy. Smacznego!